Witam, dziś pokażę, jak zmierzyć ciśnienie w cylindrze skuterów cztery T. W sumie we wszystkich skuterach i motocyklach oraz w samochodach. Co musimy mieć? Musimy mieć końcówkę z gwintem takim jak świeca i miernik ciśnienia. Czasami, jeżeli nie mamy tej końcówki gwintowanej o takiej średnicy jak świeca zapłonowa, to możemy zastosować końcówkę w tym ciśnieniomierzu z tak zwaną końcówką gumową. To wtedy musimy to robić badanie na styk. Przytykamy po prostu do cylindra, do głowicy, do otworu tam, gdzie jest wkręcona świeca. Zaraz pokażę, jak to wygląda na przykładzie skutera cztery T. Witam i odpalamy. Jak widzicie, podłączony jest ciśnieniomierz. Nie, trudno dosyć wkręcić jest tak ten ciśnieniomierz do, yy, do gniazda świecy. Ale robimy próbę, zobaczymy, jakie jest ciśnienie, bo coś jest problem z odpaleniem skutera. No widzimy, że nie daje więcej. Tutaj zmniejszę światło trochę. To będzie lepiej widać na liczniku. Nie daje więcej jak sześćdziesiąt P S I. No nie wiem, to zaraz ktoś to określi, czy to jest dużo, czy to jest mało. Pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam i zapraszam do subowania mojego kanału. Odpowiem oczywiście na wszystkie pytania. Pamiętajcie, że warto sprawdzić kompresję. Na, nawet jak się kupuje nowy skuter, to warto wziąć do sklepu taki przyrząd, dlatego że wtedy mamy pewność, bo jest duża rozbieżność fabrycznych, dlatego warto sobie sprawdzić ciśnienie, bo ciśnienie nam od razu mówi, czy warto go kupować, czy nie, a szczególnie przy używanych wiemy, jaka jest kompresja.